Uwaga! Dzisiejsza creepypasta, którą zamierzasz wysłuchać, jest dosyć perwersyjna i zawiera dużą dawkę brutalności. Jest nieodpowiednia dla osób poniżej 18 roku życia. Słuchasz na własną odpowiedzialność. Otworzył powoli jedno oko. Drugie było unieruchomione. Przez zamkniętą powiekę przechodził niewielki wkręt. Wkręt wkręcony w lewe oko, wkręcony na tyle głęboko, żeby zniszczyć organ. Wkręcony na tyle płytko, że zniszczył tylko gałkę oczną i powiekę. Nie dotarł głębiej, nie wyrządził większych szkód, o ile utratę oka można nazwać lekkim uszczerbkiem. Obok niego siedział Józek. Znali się od dziecka, razem chodzili do przedszkola i szkoły. Wychowywali się na jednym podwórku. Od zawsze tworzyli parę bardzo dobrych kolegów. Józek siedział, wpatrując się przed siebie. Jego pozycja była prawie nieruchoma. Jedyny zauważalny ruch wykonywała jego prawa dłoń. W niej obracał kombinerki. Takie stare, pordzewiałe kombinerki z czerwoną rękojeścią. Identyczne, jakie można znaleźć w większości przydomowych warsztatów. Marek rozejrzał się powoli w koło. Na tyle, na ile pozwalało mu skrępowane ciało oraz jedno zdrowe oko. Nie chciał wzbudzać podejrzeń, nie chciał dawać żadnych sygnałów siedzącemu obok mężczyźnie. Starał się rozeznać sytuację, w jakiej się znajduje. Siedział w samochodzie na przednim siedzeniu pasażera. Nie był to jego samochód. Swojego Passata poznałby od razu. Spojrzał na kierownicę. To był Ford, tyle mógł wywnioskować po znaczku znajdującym się na środku kierownicy. Poczuł, że jego ręce są związane z tyłu fotela. Nie mógł nimi poruszyć. Jedynie palce mogły wykonywać niewielkie ruchy. Miał wrażenie, że jednak nie wszystkie. Może były połamane, a może to jedynie układ dłoni je blokował. Spojrzał w kierunku nóg. Na wysokości kostek zauważył białe trytytki, były dość mocno zaciągnięte. Nogi były unieruchomione, bez żadnych szans, nawet na minimalny ruch. Wziął głęboki wdech, starając się poruszyć głową w górę.
O, obudziłeś się! Zauważył siedzący na miejscu kierowcy Józek. Spokojnie, nie ruszaj się, będzie dobrze. Obrócił się w kierunku Marka i położył rękę na jego nodze. Kombinerkami przejechał po jego udzie, kilka razy zacisnął je w bliskiej odległości penisa i odrzucił je na podłogę. Zbliżył głowę w jego kierunku i spojrzał na sterczący z oka przedmiot. Uuu, nie wygląda to za fajnie, może wdać się zakażenie, trzeba jakoś temu zaradzić. Będzie trzeba to zdezynfekować. Jesteś gotowy? Cholera, co jest? Gdzie ja jestem? Józek, co się stało? Marek starał się dopytać siedzącego obok kolegi. Mieliśmy jakiś wypadek? Nie, spokojnie, nie było żadnego wypadku. Jesteśmy u mnie w garażu. To co się stało? Dlaczego nie widzę na jedno oko? Dlaczego jestem przywiązany? Józek wyciągnął papierosa, wsadził go do ust i zapalił. Wciągnął mocno powietrze, zastygł na kilka sekund. Wyjął cygareta z ust i powoli wydmuchał dym w kierunku Marka. Dobrze wiedział, że nie lubi on papierosowego smrodu. Nic się nie stało, straciłeś przytomność, zemdlałeś czy coś, nie wiem. Może to ten gaz, co mi się rozpylił przypadkiem, nie mam pojęcia, ale spokojnie, wszystko będzie dobrze. Kolejne pociągnięcia papierosowego dymu dawało mu niezauważalne poczucie spokoju i odprężenia. Marek starał się delikatnie poruszyć. Teraz poczuł, że jego głowa była przymocowana do zagłówka jakąś szmatą. Szmata ta była przywiązana na wysokości czoła. Jeszcze nie pojmował, co to wszystko oznaczało. Nie miał pojęcia, dlaczego jest skrępowany. Starał się doszukać ostatnich wspomnień. Nadaremno. Jak zemdlałem? Jaki gaz? Cholera, czemu jestem przywiązany? Zaraz ci wszystko opowiem, daj mi kurwa spokojnie wypalić. Chcesz też macha? Józek zaśmiał się pod nosem. Doskonale wiedział, że Marek nienawidzi papierosów. Skończył palić. Wyszedł powoli z samochodu. Zgasił peta, rozgniatając go butem na posadzce. Podszedł od strony pasażera. Otworzył drzwi. Nachylił się nad kolegą. Dwoma palcami prawej ręki chwycił wystający wkręt. Delikatnie nim obrócił. Aaaa! Krzyknął Marek z bólu. Kurwa, co robisz?
Daj spokój, i tak nic nie czujesz, po co drzesz japę? Ja pierdolę, co to jest? Poczekaj, muszę to zdezynfekować. Sięgnął po buteleczkę znajdującą się na jednej z półek. Była to mała buteleczka ze spryskiwaczem, podobna do takiej, jaką zrasza się kwiatki. Był w niej jakiś płyn przeźroczystej barwy. Zamknij oko, abym ci przypadkiem nie wpierdolił płynu do niego, bo całkiem oślepniesz. Byłoby szkoda, musisz widzieć. Słyszysz? No już, kurwa, zamykaj to jebane oko. Marek zacisnął prawą powiekę z całych sił, jakie posiadał. Nie wiedział, dlaczego to robi, ale chciał zachować oko. Józek podsunął spryskiwacz do głowy rannego kolegi i kilka razy spryskał ranę. Marek podskoczył gwałtownie, zaczął się szarpać, rozerwał opaskę krępującą jego głowę. Płyn spłynął mu do ust. Gorzki smak i aromatyczny zapach mogły oznaczać tylko płyn o dużej zawartości alkoholu. Józek odskoczył na bok. Chyba pomyliłem buteleczki. Na jego twarzy pojawił się szyderczy uśmiech. Miała być woda utleniona, a w tej chyba był denaturat. Ups, mała pomyłeczka, ale też odkażający. Marek poczuł silny ból w łopatce. Podczas szarpaniny wyskoczył mu lewy bark. Skrępowane z tyłu ręce nie pozwalały na większe ruchy. Jednak szarpnięcie było na tyle duże, że bark się poddał. Dobra, kurwa, co to miało być? Pojebało cię czy co? Starał się głęboko oddychać. Co jest grane? Kurwa mać! Józek usiadł na fotelu kierowcy. Wyciągnął kolejnego papierosa. Zapalił. W kabinie unosiło się coraz więcej dymu. Dobra, już ci gadam, tylko się nie wierć, bo się bardziej uszkodzisz. Głęboki wdech i powolne wypuszczenie dymka odprężało go totalnie. Słuchaj, a więc to jest tak. Przylazłeś do mnie na browara, pamiętasz? Wszedłeś do garażu i zemdlałeś. Szybko odleciałeś, bardzo szybko. Nie spodziewałem się, że to tak szybko zadziała. Rozpyliłem w garażu trochę gazu, wiesz, taki usypiający czy jakoś tak. Kupiłem go od gościa, co handluje rzeczami dla szpitali. Mówił, że jest stary i może nie zadziałać, ale i tak go wziąłem. A że był stary, to koleś miał zutylizować. No i zutylizował. Zaśmiał się głośniej, a ja miałem zakup bez rachunku. Nie wiedziałem, czy nadal będzie sprawny, ale jak widać dał radę. Nie wiedziałem, ile go mam użyć, więc użyłem trochę więcej. No trochę.
Chyba cały zużyłem. Specjalnie czekałem na zewnątrz. Ja miałem w nos wsadzone waciki, żeby tego syfu nie wdychać. Choć muszę przyznać, że w ustach zrobił się kwas. Dziwne uczucie, jak ci język drętwieje, ale jebać to. Specjalnie kazałem ci przynieść browary z szafki. Miałeś wejść do środka. To była podpucha. Nawdychałeś się i padłeś. Jebłeś po kilku sekundach od wejścia. Kurwa, musiałem później wietrzyć. Dobrze, że mam jeszcze tą starą dmuchiwarkę do liści. Musiałem tam wchodzić na kilka razy, ale udało się. Odpaliłem ją i ustawiłem przy oknie. Wydmuchała ten cały jebany syf z garażu. Potem zająłem się tobą. Ciężki kurwa jesteś. Wsadziłem cię do auta i przywiązałem, żebyś mi nie spierdolił za szybko. Ale po co? Co chcesz ze mną zrobić? To jakaś jebana gra? Naoglądałeś się jakichś popierdolonych filmów? Gra? No może bardziej zabawa. Nie chcę grać z tobą w żadne gry. Oszukałeś mnie. Zdradziłeś, wiesz o tym. Co? Ciebie? Kiedy? Co ty pierdolisz? Nie udawaj niewiniątka. Dowiedziałem się wczoraj. Kurwa, tyle lat mnie okłamywałeś. Jesteś pierdoloną mędą. Ale o co chodzi? Marek starał się przeszukiwać zakamarki pamięci. Józek sięgnął po kolejnego papierosa. Palił teraz jednego za drugim. Pierdolony skurwysyn z ciebie, musisz mi za to zapłacić. Jak mogłeś? A ja miałem cię za kolegę. Kolejny raz pociągnął papierosa. Jak mogłeś? To moja matka, kurwa mać, jak mogłeś? W myślach Marka szybko odnalazło się właściwe wspomnienie sprzed kilku lat. To nie jest tak, jak myślisz. <laughs> Oczywiście, zawsze jest inaczej niż myślimy. Tak, oczywiście. Ale serio, kurwa, ty myślisz, że ja coś miałem z twoją matką? Na twarzy Marka narastał strach. Znał Józka od dziecka. Nigdy wcześniej nie widział go w takiej agresywnej sytuacji. Nie wiedział, do czego może być zdolny. Pierwszy raz widział w jego zachowaniu takie sadystyczne odruchy. A że nie było nic? No coś ty, wszystko wiem, powiedziała mi wczoraj. Zaciągnął flegmę i splunął na nią w kierunku Marka. Zielony glut pociekł po jego bluzie. I jak przychodziłem do ciebie po szkole, ona zawsze starała się mnie objąć, ucałować w czoło, a później nawet w usta, ale nigdy nic nie było. Józek, to twoja matka. Nie mogłem nic zrobić. Nie mogłem zrobić nic, co mogłoby zrobić najlepszego kumpla.
Ale podobała ci się, tylko nie mów, że nie. No tak, podobała mi się. Jest bardzo seksowną babką, dalej jest niezła, ale to twoja matka. Kurwa, nie zrobiłbym tego koledze, uwierz mi, nic między nami nie było. Tak, śniła mi się po nocach, waliłem konia myśląc o niej, ale nic nie było, uwierz mi, to tylko fantazje i nic więcej. Tak, jestem zboczuchem, ale nie ruszyłem jej. Józek podniósł się z fotela, spojrzał Markowi w oczy. W jedno oko, które jeszcze było całe. Właśnie, kurna, tylko fantazje, twoje chore fantazje, a mogło być inaczej. Ale nie było, nic nie było, co miałbym zrobić? Właśnie, nie było, a mogło być. Gdybyś mi kurwa powiedział, że ona cię podrywa, to byłoby inaczej. Ja też kurna o niej fantazjowałem. Takie urojenia podjaranego nastolatka. Nie wiedziałem, czy cię podrywa. Kurde, mogło być inaczej. Gdybym to wiedział, to mogło być inaczej. Może byłaby szansa na przelecenie jej. Może sam, może razem z tobą. Co ty pierdolisz? Pojebało cię? Chciałem wyruchać twoją matkę? Tak na serio? Kurwa, mówię ci, że miałem fantazję, że się z nią rypię. Z moją własną matką. Śniłem o niej po nocach, że bzykam ją w każdej pozycji. Wiesz, co to oznacza dla nastolatka? Mieć taką matkę w domu dla siebie. Ale to tylko fantazje były. Wszyscy na dzielni zazdrościli mi takiej matki. Była z niej niezła rura. Prawie każdy chciałby ją posuwać, a ja ją miałem w domu. Dalej jest z niej całkiem niezła babka. Dba o siebie, jest kobietą z klasą. Ale fantazje fantazjami było minęło. Nie odzywaj się teraz. Nie chcę teraz cię słuchać. Ona mi wczoraj powiedziała o tym, że miała ochotę na przygodę z tobą, że chciała cię rozprawiczyć. Powiedziała mi też, że chciała w łóżku wylądować razem z nami. Marzył się jej trójkącik. Kurwa mać, gdybym to tylko wiedział, ja pierdolę. Ale... Cicho! Tym razem Józek krzyknął głośniej. Mogłem mieć bzykanko za darmo i to codziennie, jak w tych filmach, że mamuśka wyrywa synalka i dupczy się z nim cały czas. Wszędzie. Gorąca mamuśka i jej synalek. Ja pierdolę, ale by było. Ale kurwa nie ma. Nie było nic i teraz wiem, co straciłem. Podniósł z podłogi kombinerki. Przesiadł się na tylne siedzenie. Chwycił mały palec i zacisnął mocno kombinerki. Ostrze przecięło skórę, kość pękła. A! Marek zawył z bólu. Cicho tam, to tylko mały palec. Ja straciłem rąbanko. Chwycił kolejny palec. Drugi, za chwilę trzeci. Palce kolejno spadały na podłogę. Krew kapała z postrzępionych dłoni.
Zaciągnął mocniej trytytki na rękach. Mocny ucisk ograniczył krwawienie. Musisz, kurwa, teraz to odpokutować. Wiesz, jak straciłeś przytomność, to nie wiedziałem jeszcze, co ci zrobię. Siedziałeś w fotelu, spałeś. Akurat rzucił mi się w oczy ten piękny, błyszczący wkręt. Wiesz, jak fajnie wkręcało się go w twojej ślipie? Tak leciutko, nawet się nie obudziłeś. Wiesz, jakie to miłe uczucie? Wchodził jak w masełko. Zaśmiał się głośniej. Kurwa, jak w masełko, ale trafne. Puść mnie, to nie moja wina. Ja nie chciałem, nie wiedziałem. Proszę, puść mnie. Marek wydawał z siebie błagające odgłosy. Spoko, później cię puszczę. Ale jeszcze muszę odreagować. Wiesz, co to znaczy stracić tyle zabawy? Kurde, jak se pomyślę, że tyle fantazji mogło się spełnić. Ja pierdolę, byłbym chyba bogiem na dzielni. Koleś, co wali swoją seksowną mamuśkę. Ja pierdzielę, to byłoby coś. Byłbym wielki, wszyscy by mi zazdrościli. Ale może jak chciała wtedy, to teraz też będzie chciała. Marek starał się załagodzić sytuację. Grał na zwłokę, czuł, że czekają go jeszcze większe tortury, których chciał uniknąć. Nie, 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 nie chcę. Mówiła, że to były dawne czasy, dawne marzenia. Mówiła, że teraz już wyrosłem i dojrzałem, a ona marzyła o prawiczku. Nie miała chłopa, ale miała fantazję. Nie udało się. Cholera. Kolejny papieros wylądował w ustach. Podszedł do półki z narzędziami. Przekładał je z jednej strony na drugą. Czegoś szukał. Czegoś, co może dać wymarzony efekt odreagowania. Pośród wielu narzędzi leżał stary pilnik. O tak! Zawołał, wyciągając go ze sterty starych narzędzi. Ten się nada! Odwrócił się w stronę Marka. Przyłożył zardzewiały pilnik do ust i w obleśny sposób oblizał jego powierzchnię. W jego oczach błysnął obłęd. Teraz zawładnął nim demon zemsty. Zapragnął zadać jak największy ból swojej ofierze. Powolnym krokiem zbliżył się do samochodu. Otworzył szeroko drzwi od strony pasażera, żeby mieć jeszcze lepszy dostęp podczas swojej pracy. Klęknął na prawym kolanie. Powoli podciągał Markowi nogawki u spodni, uwalniając część materiału spod trytytek. Przyłożył pilnik do prawej nogi i szybkim ruchem przeciągnął nim po odsłoniętej kostce. Marek krzyknął. Pilnik zerwał skórę. Z rany sączyła się krew. Pięknie! Ja pierdolę, ale cudo! Na twarzy Józka zagościła radość. Ale cudo! A tak nie lubiłem pracować pilnikami. A to jednak całkiem fajne narzędzia. Mogą dać ci tyle radości.
Ponownie przeciągnął nim po uszkodzonej już wcześniej nodze. Tym razem oprócz skóry zdarł również kawałek kości. Marek nie wytrzymał bólu. Zemdlał. No żeż kurwa, nie rób mi tego, sam się nie będę bawił. Uderzył nieprzytomnego kolegę w brzuch. Ten lekko drgnął, ale oczy nadal pozostawały zamknięte. Był nieobecny. Kolejne operacje pilnikiem nie wzbudzały u Józka już takiego zachwytu. Wstał, wytarł zakrwawione ręce w bluzę Marka. Wyjął z kieszeni paczkę fajek. Kurwa, ostatni. Ostatniego ponoć to nawet kurwa nie rusza. Ale pierdolić to. Wsadził go do ust i odpalił. Pustą paczkę zgniótł w dłoni i rzucił nią w nieprzytomnego kolegę. Kilka mocnych wdechów wprowadziło go w stan odprężenia. Spojrzał na skrępowanego Marka. Odwrócił się i podszedł do tylnych drzwi. Otworzył je i podniósł z podłogi kombinerki. Kolejne mocne wdechy dymem potęgowały w nim spokój. Nie wyciągając z ust papierosa, nachylił się nad wciąż nieprzytomną ofiarą. Chwycił za nos. Delikatnie ścisnął narzędzie. Przymierzał się dokładnie. Szybkim ruchem zacisnął je i obrócił. Skóra na nosie pękła, chrząstka została wyrwana. Marek otworzył oczy. Jego usta chciały coś powiedzieć albo krzyknąć. Nie zdążyły. Zostały zatrzymane mocnym uderzeniem pięści. Mężczyzna ponownie stracił przytomność. Kurwa, ile razy będziesz mi tu odpływał? Ja pierdolę, ale cienias z ciebie. Pochylił się niżej, rozpiął mu spodnie, wygrzebał z nich fajfusa. Jego koniec chwycił delikatnie w kombinerki. Powolnym ruchem zaczął go naciągać. Kurwa, pobudka! Syknął przez zęby. Wstajemy! Narastający ból wybudził Marka. Spojrzał w miejsce, skąd go odczuwał. Jego oko otworzyło się na pełną szerokość. Widok, który się przed nim roztaczał, mógł przywołać zawał serca. Józek jedną ręką trzymał jego fiuta w kombinerkach i naciągał go ile mógł. W drugiej ręce trzymał zakrwawiony pilnik. Delikatnie smyrał nim po penisie. Wyglądało to, jakby chciał zagrać na nim jak na skrzypcach. Co ty, kurwa? Co ty robisz? Kurwa, nie rób tego! Puść mnie, proszę! Z oka popłynęła łza. Spojrzał na niego z uśmiechem, przeciągnął mocniej pilnikiem. Skóra została podrażniona w niewielkim stopniu. Rękę trzymającą kombinerki odsunął bardziej. Fiut Marka został naciągnięty do granic wytrzymałości. Uśmiech na twarzy Józka oznaczał, że to nie koniec zabawy.
Teraz zagram ci na fiucie. Nie chciałeś wtedy jebać, to już nie będziesz jebał nigdy więcej. Ja zagram, a ty zaśpiewasz mi wysokie C. Proszę, nie rób tego, nikomu nie powiem. Wyjadę stąd, nie będziesz mnie już więcej widział, obiecuję. Marek spojrzał na niego, splunął mu w twarz. Ale ja ci jakoś kurwa nie wierzę. Ale w jednym masz rację. Więcej nie będę cię oglądał. Wyrwę ci fiuta, a potem wpierdolę ci ten pilnik w mózg. Tym drugim okiem zajebię cię, zakopię cię w lesie i nie będę musiał więcej patrzeć na twoją gębę. Pierdolę cię. Szybki ruch pilnika po naciągniętym fiucie dał oczekiwany efekt. W zaciśniętych kombinerkach została jego część. Krew lała się mocnym strumieniem. Podniósł ku górze rękę trzymającą pilnik. Józiu, jesteś tutaj? Rozległ się znajomy głos. To był głos jego matki. Stała przed garażem. Józiu, synku kochany, wiesz, przemyślałam to, co mi powiedziałeś. Wiesz, bardzo cię kocham i myślę, że możemy spróbować, ale mam dwa warunki. Wiesz, po pierwsze to będzie nasza tajemnica i nikomu o tym nie powiesz, bo jakby to wyglądało, jakby się ktoś dowiedział o tym. A drugi warunek to zgadzam się na zabawę, ale tylko w trójkącie z Markiem. Musisz do niego zadzwonić i zaprosić go do nas. Mam nadzieję, że się zgodzi. Józek spojrzał na zakrwawionego Marka. Kurwa mać, słyszysz? To moja matka. Ona chce się ze mną pieprzyć. Ona chce się bzykać ze mną. Niesamowite! Odwrócił głowę ku górze. Ale chcę tylko z tobą, rozumiesz? Tylko z tobą, razem. Ty i ja i ona, kurwa mać. Trochę za późno już na to. Za późno. Ty nie dasz rady. Mówiąc te słowa, przybliżył swoją twarz do kolegi. Spojrzał w jego mokre od łez oko. Przyłożył do niego jeden z końców pilnika. Drugi znajdował się tuż przy oku wyjątkowo spokojnego już oprawcy. Ty już nie dasz rady bzykać, a jak zobaczy, co zrobiłem, to mi też już nie da dupy. Wszystko kurwa za późno. Za późno. Pierdolić to. Swoją głową pchnął pilnik, który przeszedł kleiste oko i zanurzył się dalej w miękkiej tkance mózgu. Drugi koniec po minięciu oczodołu oprawcy otarł się o kość czaszki. Scenariusz Darecki. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.